Dobra, siemano widzowie, dzisiaj omówi-, omówimy sobie aktualizację szesnaście kropka czterdzieści. Wchodzimy tutaj w te zdjęcia, nie to. Gdzie widzowie są to zdjęcia? W galerii, szukajcie, o. Mm. Okej, tutaj. Pierwsze, nowe wezwanie u Jonesiego z bunkra. Drugie, nowy, nie wysepka, tylko dom Oreli na tej wyspie Oro. Miejscówka Batmana? Nie, na miejscówce Batmana raczej się nic nie zmieniło. Czwarte, nowy egzotyk u szeryfa przy wodospadzie. Piąte, nowy mityk. Piąte, zmiany na wysepce Oro i boss Ori, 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 Orela. To nie boss Oro, tylko Orela. Nowy tryb okresowy z parasolką. Dobra widzowie, to by było już na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa. Widzimy się w następnych odcinkach.